Witajcie. W tym filmie chciałem Wam pokazać kolejny ciekawy sprzęt. Tym razem jest to bezprzewodowa kamera na częstotliwość dwa i cztery gigaherca. Co w niej jest niezwykłego? Działa ona w systemie analogowym. Analog ma tą zaletę, że sygnał sięga bardzo daleko. Nieraz powtarzałem, że to ogromna zaleta analogu w porównaniu do cyfry. Jeśli macie router Wi-Fi, to sami możecie sprawdzić, jak daleko sięga nośna waszego sygnału, to znaczy jak wasza nazwa sieci daleko sięga. Zauważycie, że o wiele dalej niż sygnał sieci. Właśnie tak daleko potrafi dolecieć sygnał z tej kamerki. W moich testach, które wykonałem, zasięg był możliwy prawie na odległość pół kilometra. Jest to naprawdę bardzo dużo przy tak słabej mocy nadajnika, bo moc jest ta sama jak w routerach Wi-Fi, a jednak obraz można odebrać o wiele dalej niż cyfrowy sygnał. Cyfrowy sygnał zanikłby po kilkudziesięciu metrach. Sami zobaczcie, jak daleko sięga sygnał. W tamtym miejscu odebrałem sygnał, a w tym, gdzie stoję, nadawałem. Moją kamerkę oczywiście wykorzystam do różnych projektów, ale głównie będzie służyła jako kamerka w dronie.